No hej ziomeczki, witam was na moim kanale. Dzisiaj jest chowany i co z tego, że powiedziałem na ostatnim odcinku, okej, prankujemy. To jest prank na was, że... Przecież nie powiedziałem, kogo prankujemy, więc co za różnica. Tutaj mamy Marmoladę, pamiętajcie.
Marmolade.
No, 5 subskrypcji na jego kanale równa się pokazanie twarzy. Tutaj, jak mam cię nazwać? Po imieniu, czy jak?
Igor.
Dobra, więc to jest Igor. Igor, czarodziej piłki nożnej. Żeby było jakieś bardziej urozmaicenie. Jestem Dream Killer. Mama to przetłumaczyła na swoje myślenie, że... A w sumie to już sam nie pamiętam. A! Wymarzony zabójca. Wiem, że translator i mój mózg to tłumaczą zabójca snów, ale nieważne jak mój mózg to tłumaczy oraz Google. Po prostu przywitajmy Marmoladę, Igora, czarodzieja piłki i mnie. <laughs> No dobra, dzisiaj mamy chowanego, tak jak mówiłem. Ile rund?
Nie wiem, tyle ile zobaczymy chyba, nie?
Tak, żeby było 12-minutowy filmik, ok? Ok, jak będzie gdzieś 12...
I nagrywam na dwie perspektywy.
And jeśli chcecie zobaczyć drugą perspektywę, kto będzie nagrywał, no, kto będzie nagrywał Marmoladę, to musicie wbić na jego kanał Marmolada Ty, a co wam się nie świetli na ekranie, bo nie mam pamięci, żeby zapisywać to wszystko, bo muszę każdy film słuchać, więc po prostu my już zaczynamy.
To jest Marmolade. No. Teraz ja.
Dobra, wznowienie! Jeszcze raz idź szukać! Już! Sio, sio, sio! <laughs> Dobra, typie.
Dobra, gdzieś chowamy.
Idziemy, także nas zaraz. On będzie z tyłu, to my idziemy do przodu.
Dobra.
Okej, ludzie, zrąbaliśmy sprawę, bo mi się wideo wykluczyło.
Ale jak coś to ludzie, tam jest piesek.
Znaczy, to jest kot, nie? To jest taki kot, tylko że taki czarny. Dobra, cicho. O, dzień dobry, nagrywam jak coś. Chowany. Dawaj go. Co? Nie!
Typie, ty przebiegłeś obok mnie!
Gdzie ty byłeś?
Typie, na odcinku mnie zobaczysz.
A, bo ty byłeś za tym?
Nie, typie, nie. Zobaczysz, jakie to było włosy. Dobra, a więc kto był pierwszy? Igor znaleziony, tak?
Okej.
A więc Igor szuka, tak? Więc będzie ta perspektywa dwóch chowających się.
No.
Gdzie się chowasz?
Nie wiem.
Dobra. To do widzenia, typie. No właśnie, bo tutaj mamy tajne przejście. Szybko. Przyciskaj się. Dobra.
Ej, moja noga!
Ja ci zaraz znajdę. Nie! Hej! No kurczę! No typ jest za dobry. Dobra, nieważne. Dobra. Michał 300 IQ. Michał się w klatce zamknął i myśli, że jest niewidzialny. Papuga nie rozłączka z klatką. Dzień dobry, Byliu.
O, mam
A gdzie tam nikogo nie ma? Ty, gdzie ty coś tam widzisz? Jesteś? Nie, ja, typie, tam niczego nie ma. Uwierz mi, niczego nie ma. Nikogo nie znalazłeś. Druga runda już i minę. A nie, bo ja nagrywam drugie wideo. A on tak, dobra.
Dobra, mamy.
A to będę musiał złączyć w Filmmakerze. To będę... To słuchajcie, u mnie będą na kanale tak to dwa filmiki. No właśnie, wy teraz musicie oglądać drugi. Ej, no właśnie.
Dobra. Znaleziony. Jako.
A no właśnie, ja jestem jako pierwszy, znaczy, więc ja szukam. 18, 19, 20, szukam. A co tam się rusza? To Natan, tak? A to tutaj tajny projekt. Okej, a więc szukamy, szukamy, szukamy. Zaraz kogoś znajdziemy. Wesele ciebie jestem. Dobra.
Gdzie to się małe kameleony schowały? Słabo.
Tak.
Już włazić. Ciuch, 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 ciasnęła.
No?
Nie ma. Nie ma? To gdzie on jest? No tam go nie ma, tam go nie ma. Bum, znalazłem! Dobra, proszę stamtąd wyłazić.
Mamy problem, bo utknąłem. Ktoś musi przejąć kamerę.
Co? Co?
Masz kamera.
O nie!
Kamerzysta najgorszy.
Kamerzysta.
Co?
Mam nadzieję lepszy, że jesteś od Michała. Oba. Igor, ty szukasz.
Proszę.
To jest ostatnia runda.
O kurwa. No.
Ostatnia runda. No.
Czy ja nie wygram?
No. Ja ci mogę teraz dorównać. Nie?
Będzie remis.
<laughs> Możliwe.
No.
No więc ciuch, ciuch, do widzenia. Nagrywamy, ale Igor idź szukać. Do widzenia. Dwóch youtuberów. Nie ma kryjówki.
Tak żeby pan nie...
Dobra. Michał tak czy siak wygrał. Nie wiem, gdzie on się skapił, ale wygrał.
Ja w ogóle tu już widziałem.
Ja myślałem, że ty już szukasz.
Michał, widzę cię!
A jak się skampił kamper! <laughs> Dobra, więc to na dzisiaj koniec. Żegnamy się. Igor, papa! Pa! Michał, papa! Pa!